Cześć wszystkim, tutaj Marcin, jest ze mną również Paweł. Dzisiaj poruszymy temacik, który co jakiś czas jak bumerang wraca na code review i myślę, że warto jest się podzielić tutaj z wami, z YouTubami tą kwestią. Mianowicie temacik dotyczący tego, dlaczego nie należy korzystać z klasy AbstractController. Ewentualnie jeżeli z niej korzystamy, to powinniśmy wiedzieć, znać jej wady i wtedy świadomie wybrać. Zacznijmy od podstaw. Najczęściej podczas code review rzuca mi się w oczy taki fragmencik kodu. Ten fragment kodu oznacza, że wstrzykujemy nasz dependency injection bezpośrednio do klasy, czego oczywiście wymaga nasz abstract controller. Jak możemy tu zobaczyć, mamy tutaj metodę, która jest oznaczona również jako required w pewien sposób. To znaczy, że do poprawnego działania tej klasy potrzebujemy mieć skonfigurowany kontener dependency injection. Ten kontener dependency injection pozwala nam, ale nie tylko nam, tylko samej klasie abstract controllera, korzystać z serwisów w sposób jawny, wywołując je bezpośrednio z kontenera. Wtedy, kiedy chcemy użyć metody generującej URL, bądź zrobić forward w naszym kontrolerze, bądź użyć jakiejkolwiek innej metody, może nie jakiejkolwiek innej, ale wielu z metod tutaj zapisanych, korzystamy właśnie z serwisów w sposób jawny, który jest niedobry. Dlaczego jest on niedobry? Jak sobie przeczytamy dokumentację Symfony, to możemy przeczytać, że prywatne serwisy są bardzo fajną rzeczą, ponieważ pozwalają nam na optymizację kontenera. To oczywiście przyspiesza nam działanie, korzystnie wpływa na performance. Również daje nam możliwość wyświetlania błędów, lepsze wyświetlanie błędów. Między innymi przy cache clearze pojawią nam się informacje o tym, że mamy literówkę w użyciu serwisu i tym podobne. Dalej idąc, mamy zapisane, że jeżeli serwis jest oznaczony jako prywatny, przepraszam, nie tutaj, tutaj, jeżeli serwis jest prywatny, to nie możemy korzystać z takiej składni. Czyli jeżeli korzystamy z takiej składni, to mamy do czynienia z serwisem publicznym, a jeżeli jest to serwis publiczny, to nawiązując tutaj do tego zdania, serwis publiczny nie pozwala na poprawną optymizację względem kontenera dependency injection. Zatem korzystanie z takiego serwisu przez składnię właśnie jawną poprzez wywołanie w kontenerze robi nam problemy związane z performancem. Zatem jeżeli przejdziemy sobie do klasy przykładowego kontrolera, w którym mamy między innymi literówkę związaną z użyciem session flashbacka, to ta literówka nie zostanie nam zgłoszona ani przy cache clearze, ani przy uruchomieniu jakiegokolwiek innego kontrolera bądź serwisu, no, jakiejkolwiek innej akcji w aplikacji. To po pierwsze. Po drugie, jeżeli sami tworzymy takie serwisy, które są publiczne, to wtedy w tym miejscu niestety compiler dependency injection, on nie zna tych wszystkich użyć, ponieważ on nie wchodzi do naszego kodu, więc nie zna tych wszystkich użyć i przez to nie może właśnie w sposób poprawny zoptymizować tego serwisu względem kontenera dependency injection. Co powinniśmy zrobić, aby móc pozytywnie wpłynąć na performance związany z naszym kontenerem? Mianowicie pierwsza rzecz to usunąć wykorzystanie abstract controllera, więc to możemy sobie zamknąć. Wyrzucić w tym miejscu właśnie to, gdzie załączaliśmy kontener poprzez call w trakcie dependency injection, a następnie wszystkie serwisy, z których korzystamy, czy to serwisy symfonowe, czy to serwisy nasze, powinniśmy wrzucić do konstruktora. Zatem odpowiednio będziemy mieli flashbag interface. Następnie będziemy tutaj mieli translator Sekundkę, translator, on ma interfejs, czy translator base wrapable interface? No nie ma interfejsu, więc dobra, wróćmy translator. To w tej chwili nie jest najważniejsze. OK. I dalej mamy router, a następnie nasz serwis będzie to product resolver. OK. Wrzucamy te dependencji, po czym oczywiście z nich korzystamy. Tutaj mamy flashbaga, w tym miejscu mamy translator, w tym miejscu mamy router. Tutaj będziemy mieli product resolver. OK. I teraz w zależności od tego, czy korzystamy z Autowire, czy nie korzystamy z Autowire, to trzeba uzupełnić tutaj, bądź nie trzeba argumenty. Ja akurat z Autowire'a zazwyczaj nie korzystam. Proszę mnie oczywiście nie hejtować, bo to wszystko zależy od różnych czynników. OK, więc mamy flashbaga, tutaj mamy ID, session, flashbag. Następnie mamy translator, o ile dobrze pamiętam. Następnie router i następnie to był app resolver product. Zatem w taki sposób powinny wyglądać nasze kontrolery, aby były one zgodne z zasadami pozwalającymi dependency injection poprawnie się skompilować w sposób najbardziej zoptymizowany. I dalej, dalej, dalej. Jeszcze jedna ciekawa rzecz, mianowicie jeżeli popełnimy sobie w tym miejscu literówkę, to po pierwsze przy cache clearze nam zostanie wyrzucony błąd, że taki serwis nie istnieje. Po drugie, w momencie, kiedy uruchamiamy jakikolwiek kontroler, jeżeli mamy zmienną środowiskową app env ustawioną na dev, to wtedy automatycznie tak jakby cache clear, te wszystkie procesy zachodzą z każdym odświeżeniem strony, więc również zostaniemy poinformowani o tej literówce, także nie przegapimy tego problemu. W momencie, kiedy byśmy w tym miejscu korzystali po staremu, tak jak tutaj to mieliśmy, po staremu z właśnie problematycznego kawałka kodu, to tylko wtedy dowiemy się o tym, że coś nie działa, kiedy ten fragment kodu zostanie uruchomiony. Więc tutaj dodatkowa zaleta jest taka, że zostaniemy automatycznie przy każdym refreshu strony poinformowani, że coś jest nie tak, oraz oczywiście przy cache clearze. To w zasadzie wszystko, czym chciałem się podzielić. Także dziękuję bardzo. Paweł, mam nadzieję, że Ci się podobało. Wiem, że jesteś zaznajomiony z tym tematem, bo rozmawialiśmy przed spotkaniem i potrzebował Pawła.
Ja tylko od siebie dodam, że oczywiście chodziło o optymalizację, a nie o optymizację.
No tak, ja tutaj użyłem troszeczkę z angielszczenia, ponieważ po angielsku optymalizacja to jest optimize, więc ja tutaj troszeczkę to sobie tak zangielszczyłem, powiedzmy, mówiąc optymizacja, to chyba w pół świadomy, w pół nieświadomy zabieg. Dziękuję, Pawle, że pomogłeś i cóż, trzymajcie się YouTube, do następnego. Cześć.